Kampania na pełnych obrotach. Miasta odwiedzają kandydaci na prezydenta lub ich przedstawiciele. Początek tygodnia Olsztyn rozpoczął z posłem Zbigniewem Ziejewskim, parlamentarzystą.
Szczeblu, jakim jest gmina, a później po dwóch szczeblach, gdzie dołączyły i powiaty, i samorządy.
Reprezentant Polskiego Stronnictwa Ludowego reprezentuje Władysława Kosiniaka-Kamysza. Temat przewodni to VAT.
W tej ustawie jest przede wszystkim obniżamy podatek z 23% na 15% na ubrania i na buty dla dzieci. Obniżamy podatek na energię. 23. Sami Państwo widzicie, jak mocno podrożała energia. Z 23% na 15%. Obniżamy podatek z 23 na 15% na paliwo i na wiele innych rzeczy. W związku z tym na gastronomię obniżamy, żeby ruszyła ta gastronomia, gdzie pan marszałek powiedział, że Warmia i Mazury stoi turystyką, stoi gastronomią, stoi hotelami. Tą koniunkturę musimy napełnić, a jeżeli kilka dni temu słyszałem wywiady różnych telewizji, że ile dzisiaj kosztuje ryba nad morzem, ile kosztuje flądra, ile kosztują inne gatunki ryb, ile kosztują obiady, to czy będzie nas stać jako Polaków na korzystanie z tej tarczy, która została nam wprowadzona. I dlatego to rozwiązanie, obniżenie stawek VAT-u wszystkim nam spowoduje, przede wszystkim przedsiębiorcy nie będą zwalniać ludzi, bo to o to chodzi.
Marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin również popiera politykę Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Chodzi o to, żeby prezydent przestrzegał konstytucji, żeby reguły, które są po prostu uwarunkowaniem funkcji prezydenta, były jasne i czytelne. Natomiast zdecydowanie Polskie Stronnictwo Ludowe opowiada się za prezydentem, który jest prezydentem wszystkich Polaków, a nie monolitu partyjnego.
Każda partia ma swoje racje, ale każdy z nas ma swój rozum i zdanie. Za kim opowie się większość, dowiemy się po pierwszej turze wyborów 28 czerwca, bądź po drugiej 12 lipca.
28 czerwca wybieramy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Lokale wyborcze będą otwarte od 7 do 21.